Najgorzej to będzie, jak mi się nagrywanie wywali z powodu zbyt małego miejsca. Ale powinno styknąć.
Dlatego jest osobny dysk na to.
No, ja mam osobny dysk, tylko że już mi się miejsce skończyło na nim.
New construction options.
Renderowałem wczoraj i dzisiaj filmy.
Building.
Czułem muzykę z menu w grze.
Construction complete.
Nie wiem.
Wytyfy.
New construction options.
Won z tą muzyką. Nie chcę tego.
Building.
Jezu, jak powolne tempo zrobiłeś.
Normalne. A, ja jestem tu zabudowany, to dobrze.
O.
Construction complete.
To tobie się udało.
New construction options.
No, mam farta. Nikoś tutaj króla wzgórza robi. Już mnie atakują.
Building.
Widzę, że cię atakują.
On hold. Cancelled.
No i mi zgniótł.
Construction complete. Unit lost. New construction options. Building.
Ej, to się nie może tak skończyć, halo.
Unit ready.
Ty już mi dojazd robią, ty.
Building. Unit ready. Building. Unit lost.
Nie, no tak nie wolno.
Our base is under attack.
Dobra, już jadę ci pomóc jakoś.
Unit ready. Building. Construction complete. Unit ready.
Nie no, dam radę się wybronić.
Ja tu niebieskiego trochę atakowałem.
Ale sytuacja niefajna.
Specjalnie.
Building.
Ma tych posiłki. Ja spróbuję mu bazę rozwalić.
Our base is under attack. Unit lost.
Czy wiesz co, ja chciałem to przejąć.
Unit lost.
No już rafinerii nie ma, kolega.
Unit lost.
Dobra, niebieski będzie już po nim.
Building.
No. Czołgi robi dalej. Szkoda. Ma siano.
Our base is under attack.
Tej, orka spierdalaj.
Repairing.
Orka pisiorka mi tu strzela.
Construction complete. Unit ready. Building.
Atakuje ciebie.
Repairing.
Wiem, widzę.
Do tego cholerstwa mnie bije.
Building.
No nie ma lekko.
Uważaj, ma jednego tego.
Unit ready.
No już mnie szarżują.
Żyjesz?
Building.
Ja żyję, żyję.
Our base is under attack.
Ale rozbudować to się nie mogę za cholerę.
Ready.
Ja też nie.
No chyba będzie trzeba zrobić pussy taktykę i się zabudować.
Unit lost.
Chciałem zrobić bez tego, chciałem na kozaka. Ale jest ciężko.
No widzisz.
Repairing. Building. Construction complete. Building. Construction complete.
Zostaw mi ten zwieracz.
Building. Construction complete. Building.
Nie no, gdzie ty jedziesz, downie?
Construction complete.
No już mam po spieraczu.
Building.
No jest upośledzony po prostu.
Unit lost. Construction complete. Our base is under attack. Silos needed. Building. Construction complete. Unit ready. Building. Unit ready. Building. Unit ready.
Ale ja dobry w tę grę.
Unit ready.
No ja to jeszcze robię drugą rafinerię.
Building. Construction complete. Unit ready. Building. Construction complete. Building.
Ja jestem przygotowany w razie czego na atak.
Construction complete.
O, masz malutką bazę.
No tak. Ja sobie na spokojnie zrobię, wiesz.
Construction complete.
Tutaj masz niebieskiego, znaczy jasno niebieskiego.
Unit ready. Building. Insufficient funds.
A, to wiem, widzę, no.
Construction complete.
Specjalnie tam wysłałem jednego. Ty, upośledzeńcu, jedź tutaj. Najpierw.
No, jak na razie to jest git. Już przestali atakować.
No, póki co żyjemy. No, za chwilę będą większe siły, no to
Construction complete. Building. Unable to comply. Building in progress.
mogą tutaj zaatakować.
Muszę trochę więcej wojska nazbierać i przejąć mu tą fabrykę broni.
Cancelled.
Będę sobie mamuty robić.
No.
Nam tego niebieskiego zniszczył.
Construction complete.
No ja do fabrykę broni wezmę. Niedługo.
Building.
Ale to poczekaj, aż będziemy mieć trochę więcej funduszy.
Unit ready. Building. On hold. Cancelled. Building.
Jezu, jakie powolne tempo.
Insufficient funds.
Bije mi zbieracza, nie mam go czym zniszczyć. Za fiutek. Już nic mu nie zostało.
Dobra. Ja go atakuję od dołu. Tego niebieskiego. Chociaż żółty już atakuje.
To co z tego? Trudno.
Unit lost. Unit lost. Unit lost. Our base is under attack.
Dobra, mam
New construction options.
jego fabrykę.
Repairing.
Dobra, to już gościa żegnamy. O kurwa, jaki żółty wjazd mi robi.
On hold. Cancelled. Building. Unit ready. Unit lost. Our base is under attack.
Dobra, to jednak rezygnuję z tej fabryki.
Unit ready. Building.
Rozwal mu to do końca.
Unit lost.
Próbuję.
Building. Unit ready. Building. Unit ready. Unit ready.
No to rozpierdziel zrobili.
Repairing. Unit lost. Our base is under attack. Building.
Zostaw mi tego zwieracza, gościu.
Structure sold.
Dobra. Playera jedynkę mam już z głowy.
Insufficient funds.
Dobrze.
Repairing.
Unit lost.
Ja już mam o kurwa.
Zaraz ci pomogę.
Building. Our base is under attack. Unit ready. Structure sold. Unit lost. Building. Unit lost. Unit
Nie no, wierzę w potęgę tego obelisku. To dlaczego wy do cholery nie chcecie tędy przejść?
Structure sold.
To jest twój zwieracz ten pomarańczowy?
Ta.
Low power. Repairing. Our base is under attack. Repairing. Building.
O, przeżył. Jak dobrze.
Insufficient funds.
Ja już bez siana jestem. A, obelisk nie działa.
No jak nie masz kasy, znaczy nie masz kasy, tylko nie masz energii, no to na pewno nie będzie działać.
Prądu nie mam. Na pewno nie mogę sobie postawić tam rafinerię u ciebie.
Możesz, jak już potrzebujesz.
Ja sobie wezmę od ciebie tą elektrownię jedną. A nie, dobra, bo tu nie ma gdzie.
Nie, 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 bo ja nie mam kurde energii.
Our base is under attack.
Ja tu przyjechałem cię chronić.
Jest to niebieski biegnie w twoim kierunku.
Ty, niebieski leci na mnie.
Structure sold.
Dlatego nie potrzebuję, można sprzedać.
Repairing. Construction complete.
Ten jasno-niebieski już trzecią fabrykę broni stawia i trzecią mu fabrykę broni niszczę. Biedactwo. Dobra, biorę ten jeden silos od ciebie.
Unit lost.
Poczekaj jeszcze chwilę, zanim jeszcze weźmiesz.
A, okej. No to poczekuję.
Daj mi trochę się pozbyć kasy, wiesz? Żeś mi Nienawidzę tej gry.
Czemu?
No mi się kurwa nagle crashuje do tego.
Repairing.
Ja za szybko tylko pozbędę ci powiem, kiedy będę miał zero, wiesz?
Już chyba widzę, że masz mało.
Insufficient funds.
Kurwa, teraz będzie ci ładować. Czekaj. Dobra, przejmij. Na szybko.
Okej. Wziąłem.
Jezu, jak ten żółty się rozbudował.
Jak?
No patrz.
No, biednie. Żebyś ty wiedział, co te boty na tych modach robią. Panie Pomarańczka, proszę mi stąd wypierdalać. Czy nie, to jest pomarańczka, jestem pomarańczowy. No dobra, obelisk idzie niszczyć. To jakoś mi idzie przykro.
Our base is under attack.
Masz pan po wojsku.
Insufficient funds.
Dobra, tutaj.
Dobra, ja zaraz będę miał rafinerię.
Structure sold.
No, obelisk mogę sprzedać.
Pomóc ci tam?
Nie ma z czym.
Construction complete.
No już wszystko pozałatwiałem.
Dobra, kolejnego nie ma.
No ja pierdzielę, w końcu mam jakieś siano.
Structure sold.
W momencie, kiedy ja zacząłem żyć, to ty już wszystko poniszczyłeś.
Structure sold.
Czasem tak jest.
Building.
Ale lepiej, żebym poniszczył niż
No to widać.
Unit lost.
kurde...
Construction complete.
Widać, że ja byłem po to, żeby ten damage zebrać.
Structure sold.
Kurde, mało środków.
Building.
Idzie. Daleko poszedł. Wow, ratowałeś mi inżyniera.
Unit ready. Reinforcements have arrived.
No, świetnie postawiłem to lotnisko. Ale będziemy mieli więcej czasu, to trzeba nagrać ten odcinek bez wojska. Z samymi wieżyczkami.
Dałoby radę. Dobra.
Dobra, to już go nie ma, widzę. Już kolega przestaje istnieć. Ja sobie bazę przejmę jak coś.
Nie, ja ją zniszczę.
No dobra, chyba że.
Unit lost. Unit lost. Our base is under attack. New construction options. Unit lost.
Ale rzeźnie porobiłeś. No dobrze, daliśmy radę.
No już po nich.
Building. Unit lost.
Sorry, jak spalę twoich.
No i tak mi już tu resztka została.
Unit ready. Building.
Przejąłeś wszystko?
Tak, nice.
Mission accomplished.
Pięknie, więc. <laughs> Szybko nam poszło.
No czyli wygląda na to, że jesteśmy w stanie wygrać, jeśli jeden z nas będzie na środku.
I sprawnie. Jesteśmy w stanie, nawet jeżeli będziesz otoczony wszystkimi, to jesteśmy w stanie to zrobić.
No. Na tym...
Tylko że ważne, żeby któryś z nas po prostu mógł mieć jakieś lepsze jednostki, co nie?
No tak, na tym modzie to byłoby ciężko.
Dalibyśmy radę.
Nie wiem, można spróbować, jak się uda to ogarnąć.
No jeżeli ogarniemy, to tak.
Znalazłem jeszcze lepszego moda. Dobra, to ja dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia. No i cześć.